Ciągle coś, ciągle coś.
Ciągle coś. Ej, co, już?
Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj jestem na bardzo nietypowej imprezie. Nie myli wam się nic w oczach, tutaj jest chyba z trzydzieści panien młodych i panów młodych. Impreza nazywa się After Wedding Party i dzisiaj będę robił z tej imprezy materiał, który ma wypromować ją, ponieważ jest to impreza charytatywna, zbieramy pieniądze dla chorej Zuzi. E, oprócz tego nagrywam dla was tego vloga i pokażę wam kilka ujęć, które dzisiaj tu przygotowałem, a za kamerą stoi Łukasz Popielarz, bardzo znany fotograf ślubny, który dzisiaj debiutuje jako operator. Dzięki! Woo!
Jesteśmy w stodole w Ołoboku, to żeby się fajnie bawić, żeby sobie przypomnieć, jak było na naszych ślubach. Ja jestem dziesięć lat po ślubie, moja żona jest dzisiaj w sukni ślubnej, może nie tej samej, ale innych. Cała masa innych panien młodych. Są takie, co coś ćwiczą przed swoim ślubem, bo jeszcze go nie miały. E, I świetnie się bawimy. Zbieramy też pieniądze dla chorej dziewczynki, dla Zuzi, żeby wspomóc jej rehabilitację. To jest impreza, która jednoczy bardzo dużo fajnych ludzi. Dostaliśmy kilka naprawdę przyjemnych, bardzo fajnych rzeczy, które będziemy mogli zlicytować. Będą specjalne fartuszki dla małżeństwa. Będzie taki talon, kto go wylicytuje, dostanie kiedyś, jak będzie chciał, fajny tort. Kolega Łukasz Popielarz, który robi dzisiaj zdjęcia, powiedział, zrobię sesję fotograficzną komuś, to da dużo kasy i przyjedzie tutaj on zrobić komuś sesję. E, mamy też inne rzeczy, więc no myślę, że będzie fajnie. Mamy ręcznie wykonany łapacz snów, czyli taka dekoracja, która może w domu świetnie pomagać i, i łapać te złe i te dobre myśli, wszystkie zamieniać na dobre. E, tak, tyle rzeczy mamy. Mam nadzieję, że sprzedamy je też za fajne pieniądze, które pójdą oczywiście w całości na ten cel, o którym mówiłem.
Zrobiliśmy tutaj dzisiaj wielki, wielki bal na wiele, wiele par młodych. Cieszy nas ten odzew, to, że, że chcecie, że te bilety rozeszły się w jeden dzień, że chcecie pomagać, że jesteście z nami, że ta akcja charytatywna dla Zuzi się rozrasta i z roku na rok nabiera w siłę i niezmiernie nas to cieszy.
Ten oto pan w szczytnym celu zaprosił mnie, ciebie, ciebie i tych oto państwa, żeśmy zebrali dla chorej dziewczynki pieniążki, a ja... A ja w sumie jestem tylko po to, żeby były ładne zdjęcia. Przekazałem e, na licytację e, sesję zdjęciową, którą będzie można wylicytować, może wylicytują Kasia, może inna koleżanka albo inny kolega. Mamy nadzieję, że pójdzie za miliony geldów.
Przed Wami ślub, bo wiele par, które dzisiaj tutaj przyszło, w zasadzie przyszło dlatego, żeby ubrać drugi raz swoją suknię ślubną i tak dalej, ze swój pierwszy, jedyny ślub mają już za sobą. Wy macie ślub w tym roku. Dlaczego postanowiliście przyjść dzisiaj?
Chcielibyśmy zobaczyć, jak to jest na takim weselu, no i pomóc.
Taka próba przed weselem. No i w sumie można pomóc też tej dziewczynce, nie?
Chcielibyśmy pomóc.
Żeby tam było jej lepiej i żeby się trzymała dobrze.
Tak. Bo to jednak jest ważne. Jednak jest ważne, żeby wyszło z tego wszystkiego. I żeby miała rehabilitację. I żeby wszystko było okej.
Słuchajcie, nagrywam z ręki kamerą Blackmagic Ursa. To nie jest łatwe, bo ona jest bardzo ciężka, więc docencie. Słuchajcie, impreza trwa w stodole na dobre. Rozkręca się jeszcze mocniej. Ja już kończę dzisiaj swoją pracę i swoją misję stworzenia krótkiego wideo. Niebawem ten film pojawi się w sieci. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i mam nadzieję, że w przyszłości ci, którzy, ci z Was, którzy wahali się jeszcze, czy wziąć udział w tego typu imprezie, to wezmą udział za rok, pomogą chorym dzieciom, pomogą osobom, które będziemy wspierali w kolejnych edycjach. Tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Wracam bezpiecznie do domu. Trzymajcie się, dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.